Siedź. Oj, to nie mały. Siedź. O, takie miejsca to ja lubię. Puknięć, siedź. Ależ wariat, ależ wariat. Gdzie ty idziesz? Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, widzicie za mną przepiękna, przepiękna rzeczka. Rzeczka pstrągowa, bo tak jak mówiłem, muszę coś zmienić. Nie mogę złowić tej troci, dlatego nie będę na siłę chodził, bo wiem na swoim przykładzie, że na siłę troci się nie złowi. Chodziłem sumiennie, próbowałem, jakieś tam puknięcia, stuknięcia, jakieś ryby znajomi pojedyncze łowili. Mi jakoś się nie udawało, chociaż wielu znajomych do tej pory też jest bez troci. Tych troci w rzece za dużo chyba nie ma, dlatego przyjechałem na pstrągi, idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Fajne miejsce, ale ciężko będzie obłowić po cichu. Najpierw tu w dół obłowię, a później w górę rzucę tam. Siedź. Oj, to nie mały. Gdzie w gałęzie? Gdzie w gałęzie? Słuchajcie. Pierwsza ryba i od razu trotka. Spokój się. Pierwsza ryba i od razu trotka. Nieduży potarłowiec, ależ pięknie. Spójrzcie na to. Pierwsza ryba. Dosłownie pierwszy rzut to nie, drugi rzut. Drugi rzut to był. Spokój się, uspokój się. Drugi rzut i od razu trotka, nieduży potarłowczyk. Ale słuchajcie, chodziłem za trociami, nie mogłem złowić troci. Pojechałem na pstrągi, drugi rzut, od razu trotka. Piękna sprawa. Wraca do wody, bo to potarłowczyk. Potarłowce mają u mnie wolność. Silny. Wracaj do wody. Idzie.
No i tak można zaczynać łowienie. Nie mogłem złowić troci, nie mogłem. W końcu jest. O, jestem bardzo zadowolony, dopiero zacząłem łowienie. No słuchajcie, to jest coś aż nieprawdopodobnego. Drugi rzut i od razu trota. Tak jak nie mogłem złowić, chodziłem, chodziłem, chodziłem. Nie mogłem złowić troci tak od razu w drugim rzucie. A tu teraz zaczep. Oj, wyczepiać trzeba. Dobrze, że wziąłem wyczepiacz. Puścił. Z gałęzią jakąś ciągnę. Odzyskany. Opa, bo szkoda by było. Spójrzcie, za jakąś żyłkę się zaczepiłem. Ktoś już tu wcześniej coś urwał. No bo ja to tak często mam, że jak mam łowną przynętę, złowię troć, to bardzo często ją od razu urwę. Na szczęście nie tym razem. A jeszcze tu miałem rzucić, chociaż to już raczej nierealne, żeby cokolwiek tu wzięło. No ale rzucę. No tu większa woda by się przydała zdecydowanie. Na większej wodzie byłoby inaczej. Tam jest rynienka fajna, fajne miejsca tam są. Tylko jak to obłowić? No też fajna jamka taka. Jakby po mojej stronie była, byłoby lepiej. Mógłbym ją wolniej obłowić. Siedź. Ale to potoczek. Potoczek. No uspokój się. Nieduży potoczek, no ale stał w rynience. Ja wiedziałem po prostu, że muszę jechać się wyłowić na jakieś inne łowienie. No i daje to efekt. Trotka jest, mały pstrążek, bo mały, ale jest. I cały dzień jeszcze przede mną. Szansa na ryby cały czas jest. Opuknięcie. Tu też rynienka po drugiej stronie idzie.
Na takich małych rzeczkach celne rzuty to jest podstawa. Najpierw tu nurcik przy nogach, a później ten dalej. Siedź z nurciku. Potoczek, ten już większy troszkę. No uspokój się. Ten już odrobinę większy. Ten już odrobinę większy potokowczyk. Poszedł. Na tej rzeczce na pewno jak trochę cieplej się zrobi, fajnie będzie pochodzić w górę z twitchem jakimś, w taki bardziej sposób. No, póki zima, schodzę w dół i łowienie takie troszeczkę bardziej powolne, zimowe. O, tu wyjście z tego może być dobre. Nie. Pusto. No tu też taki dołek, nurcik. Po cichutku podejść. Po cichutku. I celnie rzucić. Przede wszystkim. I jeszcze jedna rzecz ważna, nie łapać zaczepów przede wszystkim. O, takie miejsca to ja lubię. Takie miejsca to ja lubię. Puknie, siedź. Ależ wariat, ależ wariat. Gdzie ty idziesz? Piękny. Ale wariat. Spadł. Chciałem podbierak wziąć, spadł. Ale piękny potok. Ależ wariat. Przepiękny potokowiec. Na takiego gluta wziął. Ale potok piękny. Tu z daleka pod nogami obrzucam rynienkę.
Nie ma. Trochę dalej. Nie ma. Tam to bym chciał obłowić, ale jak ja to obłowię? Był. Znowu powtórzył. Tylko za końcówkę gumy. Nie chcesz? Cwaniaczku? Gumki? Nie, nie chcę gumki. Dobra, nie chcesz gumki, to dostaniesz woblerka. No, woblerka nie zechce już. Dobra, na razie łowię na tą gumę. Jak będzie jakiś głębszy dołek, założę woblerka. A, wyszedł. Trącił tylko przynętę. Po ostatnim łowieniu na zniszczonej, zmeliorowanej, no zniszczonej przez człowieka rzece, łowienie na takim teraz siurku leśnym, no to jest naprawdę przepiękna sprawa. No spójrzcie, tam biegnie rzeczka. Tutaj może sobie głowa naprawdę odpocząć nad taką wodą. Tak sobie spaceruję i szukam potencjalnych miejscówek, bo wszędzie rzucać, no to nawet tutaj bez sensu, to jest tak płytko. Pojedyncze jakieś dołki. No tam taki nurcik jest, może jakaś ryba stoi tam w tym nurciku za kamieniami. Jakby większa woda była, to by było inaczej. Myślałem, wczoraj trochę popadało, myślałem, że po deszczu coś się podniesie. No ale niestety, niestety nie. Za słabo widać padało. Albo tutaj nie padało.
No, tu taka dłuższa rynienka. Też niestety płytko, jakby ta woda była ciutkę większa albo trącona. Ale liczę, że coś jeszcze się wydarzy. Tam dalej takie dołki głębsze może będą. Może nawet jakaś trota jeszcze siądzie, nie wiadomo. No, tu ta burtka fajna, ale to też na większej wodzie to by było coś, a na takiej wodzie to jest mizeria. Tu też jamka pod drzewem. Siedzi. Na dwa razy branie takie. Ale hasa. Ale hasa. To tęczak spadł. Ależ te gumki niestety. Brania są, ale spady też są. Uff, ale hasał. No nic, po spadzie tego tęczaka trzeba sobie zrobić małą przerwę, zjeść śniadanko i będzie można wędkować dalej. Bo dzisiaj na śniadanko smakołyczek. Znowu żonka na rybki mi omleta przygotowała pysznego. Zjem i łowię dalej. Mam tu jeszcze kawałek wody przed sobą, takiej łąkowej teraz, ale może tu będą głębsze jakieś dołki. No, podjadłem całkiem inaczej. Teraz jeszcze dołowić z jednego, dwa pstrągi i już będę bardzo zadowolony. No słuchajcie, ja już wracam. No tak jak nie mogłem złowić troci. Jeździłem troszeczkę za nią, próbowałem. No i jakoś mi nie szło, a ja wiem, że jak mi nie idzie, to na siłę nie da rady złowić. Musiałem coś zmienić. Dlatego postanowiłem Pojechać na pstrągi, no ale na rzeczkę ze świadomością taką, że to malutka rzeczka, ale mimo wszystko szansa na trotkę jest. No i była szansa na trotkę. Trotka w drugim chyba rzucie wyjęta. Później piękny potok spadł. Jakieś te mniejsze potoczki. No ten tęczak fajny też spadł. Także działo się, jestem bardzo zadowolony. W końcu niedużą to niedużą, ale trocią otworzyłem w końcu sezon. Teraz mam nadzieję, że będzie z górki. Spójrzcie, jaka rzeczka przepiękna. Malutka, ale przepiękna. No nic, ja już będę kończył. Idę do auta. Na dzisiaj wystarczy. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.